Manko w środę, mamy ósmą rano. Dostałem właśnie cynkę, że kierowca jest już niedaleko, także jedzie pierwszy zestaw tutaj z bloczkiem, nie wiem jakim, co będzie pierwszy, zobaczymy. Jak będzie solbet, będzie ok, jak będzie fundamentowy, też ok, ale trzeba będzie gdzieś go indziej postawić, no. Także taki plan. E, pogoda ok, można powiedzieć, jesie-, jesienna, ale ok. Na razie sucho, nie pada, myślę, że nie będzie tu problemów żadnych, żeby tu wjechać i wykręcić i wyjechać, także... Także co, czekam, idę poczekać właśnie, bo ma być już niebawem, także zobaczymy, jak ten rozładunek pójdzie, ile to zajmie. Później muszę do gminy jeszcze na chwilę podskoczyć, ale to na moment tylko. No i będziemy działać tu z tym zasypem, z rozkminianiem tam, z piachem, później z gruzem. Także co, czekam na kierowcę, zobaczymy. No i dobra, wjeżdża, niestety bloczek fundamenty, <laughs> fundamentowy jest pierwszy, no ale co zrobić, no. Nie można mieć wszystkiego. Także kierowca wjeżdża, mówi, że da radę tutaj na spokojnie. Nie powinno być żadnego problemu. Mówi, że w gorsze miejsca wjeżdżał, także spoko. Długi zestaw strasznie. Ja myślałem, że to ta przyczepka tylna to jest trochę krótsza, a to naprawdę jest długi zestaw na maksa, nie? Dobra, i wyjeżdżamy z pierwszym, e, tym, z pierwszym, pierwszy towar rozładowany. Tu szacun dla kierowcy, naprawdę, jeśli tu wyjedzie, bo masakra z takim zestawem, z tym tandemem, to naprawdę, kurde, ogarnąć to, to nie, na pewno nie jest łatwa sztuka. Ja się z przyczepką czasem męczę małą, a co dopiero tutaj, z takim zestawem. Na szczęście jest miejsce, mam nadzieję, że tu, tu wykręcić fajnie, że bez problemu da radę kierowca. Ja bym transitem też dał radę, ale <laughs> to by było na tyle chyba. Także teraz leci kierowca po Solbet. Nie wiem, czy uda się dzisiaj wszystko przywieźć. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to ja cisnę do gminy. Kierowca wyleci i, i będzie git. Okej, słuchajcie, ja wróciłem już z gminy. Tam byliśmy z córką, złożyliśmy papierek jeszcze jeden, żeby dopomógł wójtowi w decyzji, podjęciu decyzji. Wiadomo jakiej. E, no i ten. No i co? Oczywiście pierwsze, co mi się rzuciło, jak wróciłem, mówię, co ja odwaliłem? Po co ja to tak ustawiłem? Teraz muszę wszystko przekładać, no bo przecież nie wjadę tutaj teraz. Zablokowałem sobie wjazd, także dziękuję bardzo za oklaski. <laughs> No ale co zrobić, no kurde, niestety. Za gapowe się płaci, ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, ponieważ będę mógł sobie troszkę... O ty kurde, chodź tu. Będę mógł sobie troszkę potrenować, a na pewno mi się ten trening przyda. Bo będę tutaj tych palet prze... przewoził wiele, wiele, więc Teraz. Także co, przewozimy to. Tam sobie to poprzestawiam po prostu na razie. Później sobie to pozabieram, nie? Także raczej problemu z tym nie będzie. Jeszcze te sześć sztuk będę musiał <laughs> przenieść, także jest tego trochę, no ale mówię, trening. Trening będzie, także spoko. To co ja sobie przekładam, no i ma przyjechać Solbet jeszcze e, dzisiaj, ale nie wiem czy wszystki. Wolałbym, żeby wszystki, no żeby później z tym wykopem nie było problemów ani nic. No zobaczymy, czy się uda. Jak się uda, to będzie fajnie, no a jak nie, no to też będzie fajnie. <laughs> Ciężki, powiem wam, bloczek, kurde, waży trochę ta, ta paletka w bloczku. Zastanawiam też sobie, czy nie rozkminić sobie czegoś, żeby, żeby przykryć jednak. Z powodu tego, że im suchszy jak będę go kładł, tym lepszy, bo będzie lżejszy. Sam sobie jest ciężki, a jeszcze jak i wilgoci mu najdzie, no to nie oszukujmy się, ale ciągle kontroluję, gdzie córeczka, bo tutaj lata. Jesteśmy umówieni, że jak chce coś powiedzieć, to musi z daleka stać od koparki, ale wiecie jak to jest. Lepiej uważać, nie? Kurde, może te cztery mi się starczy już? Chyba tak. Dobra, to ja działam, przekładam i się będę odzywał. Mam przesunięte to, także lecę teraz założyć łyżkę, no i przyjeżdżamy tutaj. Znaczy nie, założę łyżkę i będę ładował pierw ten gruz na ten. Przysypnę tam sobie piachu parę łyżek może i wtedy gruz ten z kubki na przyczepkę do transita. Transitem tutaj wjeżdżamy. No i, no i będziemy tam ten gruz tam rozkładać sobie w dole. Żeby się go pozbyć w sumie, no bo gdzieś to muszę zużyć. Dobra, ja lecę yy, wjechać tam. Zobaczymy, czy się uda. Zdjąłem te, te cztery tylko palety przesunąłem. Yy, także wjeżdżam tam. Te kamienie będę musiał wywieźć. Stwierdziłem, że nie, nie podczepiam przyczepki do transita, tylko po prostu w łyżce będę sobie tam woził. Ile to, ile tu będzie kilka łyżeczek i, i gotowe, niż tam przyczepię przyczepkę, wrzucać tam, cofać tym vanem. Nie ma sensu raczej, kurde. Także lecimy. Chyba tu powinienem wjechać na luzaczku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie tu łyżką trochę se wyrównam, żeby tu w miarę spoko wjeżdżać.
O właśnie tak. Myślę, że bez problemu teraz tu se wlecę. No i co? I... A właśnie, włożyłem sobie tu kawałek rury, wcisnąłem, miałem setki kawałek wentylacyjnej. Na to założyłem taki ten, zakleiłem, żeby tu się nie nasypało piachu do środka. No i to chyba będzie spoko. Zaraz tu ten popiół jeszcze rozgarnę. Nie wiem, czy jest tu sens w ogóle, słuchajcie, dawać tego piachu w ten dół. Może pierwsze... Naprawdę nie wiem, czy kurde widzę jakiś sens w tym. Tam dalej może i tak, ale tutaj ten popiół jeszcze sypnąłem. Więc wyrównam sobie to i zobaczymy, co z tego wyjdzie tutaj. I tak, tu mówię, będę kopał jeszcze. Może sypnę tam ze dwie łyżeczki tutaj. Rozgarnę, rozgrabię, żeby było wszędzie jednakowo. Ktoś tam pisał, że nie widzi sensu dawania piachu, że to marnotrawstwo pieniędzy, no nie wiem. Eee, niby to rozsączanie jest lepsze, jak tam troszkę się tego piachu da pod spód, nie? I ten gruz tak nie, nie, nie wciska się w tą glinę, więc no nie wiem. Ile w tym prawdy, ile nie. Gdybym w Anglii robił, to mógł coś na ten temat się wypowiedzieć, ale jesteśmy w Polsce, robimy tu po polsku. Dobra. To co? Piach? Sypniem tu? Sypniem trochę, tylko te kamienie właśnie jeszcze muszę stąd wywalić. Też uważam, że za wysoko nie podnieść, ale na razie mówię, tu w tym rogu to tylko zostanie ten gruz nareszcie, tylko rozsypiemy piach i ten. I tak to będzie działać. Dobra, ja se działam z tym gruzem tutaj, kurde, powiem wam, że jest lipa, bo muszę wybierać to wszystko z tej ziemi. Bo to kilka razy było prze, kurde, przerzucane i tak, tak to wyszło teraz, że w końcu końców trzeba to wziąć i przebrać, no bo inaczej to ja tam ziemi więcej nawalę jak tego gruzu tak naprawdę. No i też rozkmina mnie naszła, co ja zrobię, jak tam będę robił ten korytowanie pod ten wjazd, gdzie, gdzie, gdzie jeszcze nie jest wykopane. No i stwierdziłem, że mam tam jakąś starą plandekę, po prostu rozłożę starą plandekę, żeby po prostu tam za dużo nie, nie nawłaziło tej ziemi i tyle, i będzie problem rozwiązany, także wydaje mi się, że też spoko.
Te duże kawałki biorę sobie młotem, po prostu rozwalam na mniejsze, żeby też tam takie jakieś wielkie nie szły. Jeszcze tam pójdę z młotem na koniec, żeby tu i tam przywalić. No i tyle. I, i tak sobie działam. Pewnie mi trochę jeszcze zejdzie z tym. Dobra, ja tu skończyłem grzebankę w tej, w tej kupie, już niedużo brakuje. I mamy dostawę solbetu, także elegancko, fajnie to wychodzi wszystko. Porządny sprzęt tutaj mają. Także zajebisty wysięg jest i w ogóle, i też można w razie czego na usługę wynająć, także jak będę miał problem z treglą tą stalową, która będzie w poprzek katy szła, to na pewno będę mógł sobie e, ewentualnie zadzwonić i ogarnąć temat. To też się przydaje do ustawienia. No i tak to wejdzie. Mam nadzieję, że tu wejdzie tego wystarczająco. Trochę jeszcze ma dojechać, ale to już chyba nie dzisiaj. Ale w razie czego to maszyna z wysięgiem, także spoko. Podziałamy dalej, trochę zejdzie pewnie z godzinka, a może nawet szybciej, bo to zapierdziela. No i dobra, materiał rozładowany, jeszcze zostało tam trochę palet do przywiezienia. Fajnie, bo kierowca ogarnięty, operator również, także oczywiście wszystko w jednym. I tyle, będziemy czekać na następny ten, zobaczymy. Może jeszcze się uda, że jutro albo pojutrze przyjedzie, nie wiadomo dokładnie. Fajnie by było, bo wtedy jakby wykop się ogarniało, to już by nie trzeba było później mecalakiem, tylko by się fajnie poustawiało wszystko. No dobra, nic, ja idę się ogarnąć jakiś obiad i trzeba będzie działać. Tak to tu poukładane jest. Szkoda, że nie wiedziałem, yy, nie mógł tego rozładować na początku z przodu, tylko jechał od końca, a na przodzie miał na, na działówki. No i tak wyszło, że tu na działówki te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć palet leży. Tak z boku, że tamte są przyblokowane przez to. Ale to zanim tam dojdę, to kurde, ja pierdzielę jeszcze czasu, a tu jeszcze dojedzie yy, osiem sztuk, czyli będzie materiału i wystarczająco, żeby działać, a tamte ostatnie cztery to się zobaczy zawsze mecalakiem, będzie można przestawić, coś jakoś się dobrać. Jak tu się pusto zrobi, to się przełoży i będzie też git. No i teraz będę musiał to jeszcze gdzieś tu przełożyć. Myślę, że tu ustawię, nie wiem, ze trzy sztuki. Zobaczę dokładnie, gdzie będzie dom się kończył też, żebym widział mniej więcej gdzie, żeby nie za blisko sobie dać, żeby można było przejechać maszyną i tak, żeby się nie przyblokować, ale to się ogarnie. Dobra, spadam. Niebawem wracam.
Okej, przekopałem tą całą pryzmę ziemi zmieszanej z gruzem, już więcej tu nie wyciągnę. Resztę zaraz wpycham tam na, na kubkę tamtą, to jest taki bałagan, tam jest trochę darniny, trochę trawy jakiejś, wszystkiego, więc to już leci. No a co, jadę wyrzucić teraz tamtą ostatnią. No i będę teraz brał się za piach dalej. Na końcu chyba na fajrant, a nawet nie wiem, czy dzisiaj będę się za te bloczki fundamentowe, czy już dzisiaj je przełożę, czy nie. Ogólnie z miejscem wygląda na to, że jest spoko, no bo chodzi mi też o to, żebym miał miejsce do manewrów, nie? Że jak będzie wykop zrobiony, żebym mógł zabrać się stamtąd i wszystko, ten materiał i w ogóle. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale wygląda na to, że będzie spoko nawet, także, także luzik. No i co, działam tutaj, sypnę, tyle mi, tyle mi tego tam miałem, tego materiału, tyle go przebrałem, trochę to zeszło, no ale jest, jest spoko w sumie. Ten tu dosypię jeszcze trochę z tej strony i tyle, i biorę się za piach, rozrzucanie tego piachu. Na razie będzie, będzie git chyba, mi się wydaje. <clears throat> Już nie muszę tu raczej nic rozłupywać, ani nic. Podociska się i tyle. Mówię, plandekę jakąś będę tu wykopywał, tę resztę troszkę ziemi, to, to ten, to plandekę wezmę i, i rozłożę starą, żeby tam nie nawalić za dużo tutaj materiału i będzie git. Dobra, to co? Biorę się za sypanie piachu dalej teraz już. I tak to będzie wyglądać dalej. Jutro. No i dobra, ja działam coś tam, trochę mi zeszło z tym, jeszcze wpadł sąsiad na bajerę i zrobiła się w pół do siódmej, także kurde, dzisiaj na pewno już nic nie ruszę, tym bardziej, że stwierdziłem, że jednak zagęszczę to trochę. Wiadomo, tak jak ja to wylizuję to tą łyżką, to, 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 to jest tak tylko o, przylizane, ale to nie jest ani, ani ubite, ani nic, także pewnie wyjdą góry i doliny po zagęszczaniu, ale zawsze to będzie lekko przyciśnięte, zanim tam będę rzucał na to gruz. Wydaje mi się to dobrym, dobrym pomysłem, choć wcześniej tak nie sądziłem. <laughs> Także zmienia się w trakcie pracy wszystko. No i tak sobie jadę to. Plan na jutro to jest taki minimum. Ale jutro nie mam żadnego rozładunku, nigdzie nie muszę jechać. Bardzo coś się wydarzy, ale raczej nie. Także plan minimum na jutro to jest obsypać to całość gruzem.
Znaczy zagęścić, obsypać całość gruzem. Co fajnie było, jakby została jakaś kupeczka, żeby gdzieś tam sobie ją usypać. No i po tym następnie co zrobić? Po tym yy, przez, prze, przenieść wszystko, jeśli chodzi o bloczek. Mam cichą nadzieję, że jutro przyjadą jeszcze z resztą. To by była piękna sprawa wtedy. To by było idealnie. Ale czy tak, czy tak, bloczek muszę przenieść. Yy, później yy, piach. Prawdopodobnie pójdzie tutaj, choć nie pasuje mi to zbytnio, żeby on tu szedł, no ale nie mam jak za bardzo przewieźć, kurde. Yy, jak, jak za bardzo, gdzie i co, jak to, jak to przenieść, także chyba niestety skończy się kupą tutaj. Bo później do mieszania zaprawy, kurde, bloczek tam, woda też tam, wypadałoby tam gdzieś to mieszać, a nie tutaj z przodu, kurde. Mówię już, oczywiście wybiegam daleko w przyszłość, bo mówię o mieszaniu zaprawy na ławę, znaczy na ścianę fundamentową, no ale to, kurde, jeszcze długi czas do tego, więc zawsze będę mógł to przewieźć ewentualnie. Na razie tylko dziabnę chyba tu, tylko znowu jak zrobię wykop, nie wiem ile będę miał miejsca przy płocie, ale będzie koło pięciu metrów, czyli teoretycznie powinien się zmieścić, żeby to przenieść. No chyba że wymyślę coś innego, ale czy tak, czy tak, oczyszczony chcę mieć piach stamtąd, yy, gruz też oczyszczony i wszystko przygotowane na piątek, żeby jak sobie przyjedzie geodeta, żeby sobie tam wyznaczać ten wykop, to na luzaku będzie mógł to sobie zrobić, nic nie będzie mu nas przy... na przeszkodzie stało, choć też pewnie nie powinno, bo to ich przyrządy teraźniejsze to pewnie znają życie, jakby na środku stały te, to i tak by wymierzyli, ale ja chciałbym, wolałbym, żeby to było na czysto, wszystko na gotowo. Ja się wtedy w piątek, jeśli będzie pogoda, wezmę za uszczelkę w mecalaku. Jeśli zostanie czasu, to na pewno coś sobie znajdę, bo to kurde zawsze do roboty tu jest full wszystkiego. No i tak myślę, tak to, tak to wszystko wyjdzie. Tam se działałem, tak przyszedł sąsiad, to w międzyczasie jak gadałem z nim, to se tam gdzie mi jakieś nierówności większe, to se grabkami przyleciałem. Jutro też ewentualnie będę miał tutaj ze sobą taczkę. Tam gdzie mi się mocno wgniecie pod yy, zagęszczarką, to podsypię, wyrównam trochę, żeby to było fajnie, że miało to ręce i nogi i będzie spoko. Taki będzie plan w sumie. Nie sprawdzałem już z laserem tego po prostu, bo jest grunt rodzimy, idzie ze spadkiem. Tu też pewnie jakiś spadek na tym piachu będzie, chociaż to już nie ma większego znaczenia, to i tak będziemy jeszcze później na gruzie wszystko wyprowadzać. Ale to zanim to będzie, to oho, ho, ho, ho. Dlatego też tam ktoś pisał o dużej zagęszczarce. Nie, nie będę tu dużej zagęszczarki brał, bo nie widzę w tym sensu. Przez ten czas, ile razy ja tu będę jeździł mecalakiem. Yy, będzie ktoś tu wjeżdżało z materiałem jakimś, czy coś, to to się samo w sobie jakoś tam zagęści, samo w sobie czasem i przez to, że czas i deszcz też to będzie dopierdzielał, to, to też to swoje zrobi.
Więc myślę, że tak, tak, tak to będzie i, i tak to zostawię. Dobra, ja się bujam jeszcze z tym do końca tutaj, ile będę mógł. To zrobię i, i będę zawijał, ale to się na pewno jeszcze odezwę, zobaczymy jaki to, jak to będzie wyglądać na koniec i jak się stanie, bo to z góry, z koparki to też nie widać tak, kurde. Czy to w miarę mi wyszło jakoś równo i czy to coś jakoś tutaj jest, ale wydaje mi się, że spoko, jak takie na... Aby tylko był tu jakoś było wjechać można, to mi się wydaje, że jest ok. To działa. Okej, u mnie koniec na dziś. E, przeleciałem to. Gdzie niegdzie musiałem przelecieć grabkami, tam gdzie takie smarki po prostu e, się robią po łyżce. I tak to wszystko jest miękkie. Zobaczymy, czy będzie mi mi zagęszczarka chciała w ogóle po tym jechać. Mam nadzieję, że pojedzie jakoś tam. E, i co? Tam gdzie trzeba jeszcze się dosypie czy coś. Tędy sobie wyjechałem tyłem tutaj i nie trzeba było już po tym jeździć. Taką mam cichą nadzieję, że mógłbym to lekko zagęścić jutro i wtedy będę sobie brał tylko gruzu i sypał sobie tak jakby drogę aż tam do końca, żebym już nie musiał pod, na ten po prostu piach wjeżdżać, nie? Także taki byłby plan. W miarę płasko jest. Wydaje mi się, że jak na taką podbudowę to, to jest git, to nie jest pod kostkę <laughs> podsypka, tylko podbudowa, więc mi się wydaje spoko. No i tyle. Jutro tylko to poczyścić, żeby fajnie można było. Mam nadzieję, że się na luzaku wyrobię i że mi tego wystarczy na to, żeby to jakoś przykryć i, i zostawić. A mówię, kolejna dostawa chyba i tak będzie musiała przyjechać, bo i tak tam koło garażu muszę to zrobić, więc, więc to zrobimy, tylko nie wiem jak tam teraz z sąsiadem, bo zmienił ciągnik i nie wiem, czy tą hydraulikę założył już u siebie, czy nie, bo wiem, że kupił bez hydrauliki, więc, więc tam musi dołożyć. Nie wiem, czy to będzie miał już na weekend, bo jeszcze zanim bym wykop zrobił, może w sobotę by mi podrzucił, kurde, tego jeszcze jedną tą. Albo zobaczę, spytam się, tu koło nas jest właśnie produkcja kostki, też kolega mi tu mówił, sąsiad, że, że może warto się spytać o te resztki takie potłuczonej kostki po prostu i to też jest fajne, bo to praktycznie beton, nie? Także zobaczymy, jaka tam cena będzie, może sąsiada by się wzięło tu z boku traktorem i by poleciał mi wziąć z przyczepę, bo też coś mówił, że dla siebie może by potrzebował, więc to mogłoby się zgrać. Dobra, to co, ja uciekam, zawijam się na dzisiaj koniec. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia jutro pewnie.